Dzień dobry moi drodzy, ja jestem Kotu i po raz kolejny witam Was w serii świątecznej, w której razem z innymi twórcami testujemy sobie różne takie dziwne przysmaki. I dzisiaj są ze mną po raz kolejny dwie osoby.
Siema!
Dzień dobry, ciekawe co przygotowałaś, jestem mega ciekawy, naprawdę.
Ja też nie wiem. W tej serii chodzi o to, że ja stawiam torbę na stół i po kolei sobie losujemy i próbujemy.
A czy to będą jakieś takie niedobre rzeczy, czy dobre, czy mieszane?
Gotowi? Nie wiem.
Ja się boję, ja się boję, ja się boję.
Dobra, zobaczymy.
To lecimy, co? Kto pierwszy chce losować?
Dawaj. Ja losuję pierwszy.
Proszę bardzo.
A, i wszyscy to jedzą?
Tak.
Pierwsza rzecz, myślę, że wybrałem jakieś...
Wybierz coś lajtowego. To będzie kwaśne.
Nie.
No nie, to są jakieś chipsy, ale nie mam pojęcia, tu jest dziecko narysowane, <laughs> więc raczej nie powinno to być nic złego.
Nie?
To są, uwaga, kubeti, to są o smaku keczupu i generalnie one są jakieś niskokaloryczne i niesmażone i tak dalej. Tak przeczytałem.
Mhm.
Dobra, to mam próbować od razu?
Tak, otwieraj, próbujemy.
Na 3-4 może, co?
Jakie to jest malutkie, to wygląda jak...
Są grzanki.
Są grzanki.
To są takie grzaneczki, tak.
Okej.
To siup.
Dobra. Ej, jakie dobre! Ej, bez kitu to smakuje jakby na grzankę dać ketchup, jak maczugi,
Jak maczugi.
Ale maczugi w kształcie grzanek.
no.
Mhm.
No, ej.
Fajne.
Ej, jakie to jest dobre.
I szczerze mówiąc, ja to już jadłam na jednym z odcinków, ale nie wiem, czemu to opakowanie smakuje lepiej. Nie wiem czemu.
No nie, może im się sypło, ale tak jest czasami, nie? Że sypnie się więcej przyprawy. Jak otwierałem sobie na przykład chipsy i tak dalej, to właśnie sprawdzałem, czy tej przyprawy na przykład tak na dole nie zostaje i tak dalej. I często, tak, najlepsze z samego domu, no.
No zawsze było najlepsze z samego domu.
Doszliśmy do wniosku właśnie z Krychą, bo z Krychą próbowałam te chrupeczki, że to jest super do sałatek.
Tak,
No.
No.
no, z tym mi się najpierw skojarzyło ogólnie.
Mhm. Właśnie jak dziecko nie chce na przykład zjeść sałatki, to mu tam
Mm.
Sypiesz.
keczupowe chrupeczki sypniesz, no.
Tak.
Albo do pomidorówki to sypnąć.
O, do no, no.
Ej, to by było dobre.
To jest dobry pomysł.
A pomidorówka z ryżem czy makaronem?
Z ryżem.
Z ryżem.
Jej, zgodni! <laughs> Ja też wolę z ryżem. Shiianah, kolejna rzecz, bardzo proszę.
Dobra. Znając moje szczęście, to pewnie będzie coś ostrego. Żeleczki.
Wzięłaś chyba największy viral, wydaje mi się, z tego zestawu, no.
Tak?
O kurde, czy...
A wiem, co to jest! Wiem, co to jest.
To są takie gluty?
Tak.
O kurde, to ja piłem kiedyś, ale to jest takie... Znaczy, spożywałem to, to jest dziwne strasznie uczucie.
Można zginąć, jedząc to.
No.
Czemu?
Bo widziałam, jak ktoś sobie włożył to i się zakrztusił tym.
A, tak, widziałam też na Instagramie czy TikToku właśnie ludzie robią takie i gdzieś im to tam zatyka i to było takie dziwne, no.
Tak. Ja nie jestem w stanie tego otworzyć.
Daj, pomogę ci. Albo jednak nie. Ty, wiesz co, ale tutaj mamy przyrząd, który nazywa się nożyczki i służy, tak się składa do cięcia, że możemy sobie...
Ej, ja nigdy tego nie jadłam, to będzie taka moja pierwsza recenzja tego.
Uwaga, są różne smaki w ogóle.
Tak.
Proszę bardzo.
Ale jak
Aha.
Okej.
pachnie od razu przy otwarciu.
No, dobra, ja też losuję.
Mhm.
Intensywnie.
Mamy chyba ten sam, to może wezmę sobie inny.
Dobra.
Czekaj, dobra, ja wezmę sobie jakiś żółty. Nie, ty masz... Nie, to... <laughs> Masakra, biorę...
<laughs> Tylko właśnie to się bardzo ciulowo
O, dobra, zielony.
Otwiera.
otwiera, więc ja się zastanawiam, czy te nożyczki by nam jednak nie pomogły.
Nie, bo tu macie strzałkę na opakowaniu.
Tak, ale potem, żeby to... Moja strzałka nie chce działać.
A to by też się całe nie otworzyło. Daj nożyczki.
Czekaj, okej, dziabnę ci.
Dziabnij mi też.
Idzie czy nie?
Jeszcze na środku musisz machnąć trochę.
Dobra, robię całość.
Dobra.
Działa czy nie?
Tak.
Nie!
Nie!
O!
Muszę sobie sama poradzić.
Jestem słaby w cięciu.
Ej, różowe są chyba najlepsze, bo różowe to jest brzoskwinia. Ja mam mango.
Mhm. Ja mam zielone.
Ja mam blueberry.
Tak, a ty masz... Zielonego nie ma.
O kurde, to pewnie jakiś niedobry.
Ty masz jakiś chyba rare.
O smaku... A nie, ja mam liczi. No to co? Rura. Ale to jest dobre. To smakuje jak owoc. W sensie, ja wiem, że to, co powiedziałem, jest takie... No, smakuje jak owoc, bo to jest w sumie owocowe, ale to realnie smakuje jak liczi na przykład. W sensie, jak jecie, to jeden do jeden smak ma taki.
Ja mam taki feeling, jak po raz pierwszy napiłam się matcha bubble tea.
Te?
Że taka konsystencja, której nigdy nie jadłam, ale myślałam, że jest bardziej takie płynne.
No, ej, ale czekaj, ja muszę jedną rzecz spróbować, żeby tutaj stać się potwierdzaczem dla widza. Dobra, mamy tutaj to. Ej, to real smakuje jak mango teraz.
Ja teraz
Mhm.
Znaczy...
spróbuję brzoskwinki i zobaczymy.
Ej, to smakuje jak koncentrat z owoców, tylko taki zastygnięty w formie żelka.
Fajne jest to, że właśnie te smaki są takie autentyczne, nie?
Yo.
To trzeba mieć technikę jedzenia tego.
Mega wciągający. No już nie powinienem tyle jeść dzisiaj, ale to jest takie, to jest tak dobre, że to jest masakra. Jeszcze no, w sumie nie wiem.
Zgaduję, że jest mega drogie.
Myślę, że takie opakowanie ile kosztować może?
Nie, chyba. Nie wiem. Ale nie powinno być jakieś super drogie, ale ja w ogóle na początku otwierałam paczkę właśnie na streamie, jak to mi się trafiło. Ja myślałam, że tam jest płyn w środku i że to się wkłada do zamrażarki i są takie sopelki, nie?
Ej,
Te
A, i lody
były kiedyś coś
lody.
takie.
takiego, no.
No.
Tak, i właśnie się mega zdziwiłam, bo ludzie mi piszą, no otwórz to, otwórz. I ja wyciągam taki glut, mówię, co jest?
Oho. Nie, ale fajne. Konsystencja bardzo satysfakcjonująca do jedzenia. Smak dobry. Myślę, że jak ktoś nie lubi takich turbo słodkich rzeczy, to to jest dobre.
No.
Lecim z kolejną rzeczą.
Co to jest?
Co to jest?
Wygląda jak guma.
Nie wiem, chyba guma.
To jest chyba normalnie guma o smaku wiśni.
Tego się boję.
No.
Wiśniowa guma. Nie wiem, czy jakaś dobra.
Wiśniowe rzeczy są takie pyszne.
No, zobaczymy, czy to.
Tak, tak, ja też lubię.
Dobra, uwaga. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Dziękuję.
To są te, pamiętacie te gumy z dzieciństwa? Jak one się nazywały?
Jakiś małam, czy coś w tym stylu, jakieś
Nie. Mała, no, albo jakiś...
Mało...
mamby.
Mamba, mamba.
No.
Mamba, no. No, typical, że papierki się przyklejają do tych gum.
Ale to
No, to zawsze tak było. To co, na strzała? No.
Mhm.
Jest dokładnie smak dzieciństwa. Cukier, nie wiadomo co o smaku wiśniowym, nie?
O, to jest pyszne.
jest dobre, ale ja czuję tam trochę chemicznego takiego posmaku.
No to jest hemol.
Mhm.
Ale kto nie lubi dobrego hemola?
To są...
No.
No nie wiem, przykleiło mi się do podniebienia.
No, ej, pokaż język.
Chyba, że taka... Jest
<laughs>
No.
czerwony! Chyba, że taka bomba teraz idzie.
<laughs> Oho, zobaczymy, co zaraz walnie.
Teraz ty losujesz.
Teraz ja losuję.
Ja chciałam spróbować tego najostrzejszego chipsa świata, ale ziemniak mi to wybił z głowy i zaczął mi mówić o sytuacjach, że ludzie trafiali potem do szpitala, że komuś się stało coś poważnego, ktoś chyba umarł w ogóle.
Tak, jeden nastolatek umarł, no.
I ja stwierdziłam, dobra, jednak nie, nie chcę.
A ja nie wiem, czy chcę jeść to.
To jest rzecz otwarta i to jest rzecz prosto z Japonii.
O!
I to jest bardzo smaczna rzecz.
A to nie, dobra, myślałem, że to chipsy są.
Arbuzowe!
Nie, nie, nie.
Jo,
O!
To są, słuchajcie, japońskie żelki.
okej.
I tutaj ponoć jest napisane, tylko jest trochę urwany napis, że to jest Suika Gumi.
I sójka to jest arbuz po japońsku, bo dziękuję Gabriel za podpowiedź w materiale.
Okej.
I no po prostu to są arbuzowe żelki, ale muszę wam powiedzieć, że to było moim numer 1 z całego zestawienia z japońskich słodyczy, które jedliśmy.
O wow. Ale to pachnie.
Okej.
No, to super
Ej, no.
Yo.
pachnie.
Jemy?
Jem.
Jemy.
Ale żeluś dobry.
Mhm.
No, jest dobrutki ten żeluś.
Ciekawa bardzo konsystencja znowu.
Ma konsystencję pomiędzy zwykłym żelkiem, a tym glutem.
Tak, tak.
I to jest takie pomiędzy właśnie. Ej, mega to jest dobre, tak szczerze. Strasznie owocowe dzisiaj rzeczy są.
To prawda. Ja wam powiem, że dlaczego to u mnie wygrało, bo to mnie w ogóle nie smakuje jak taki nasz standardowy żelek, którego możemy kupić, bo to jest mięciutkie, a jak ja jem żelki, to zaraz mnie cała japa boli i ja nie jestem w stanie jeść żelków.
Tak. No.
Tą paczkę bym zjadła na raz.
Dlatego my, Europejczycy, mamy większe szczeny.
Pokaż swoją szczenę.
W ogóle, patrz, możesz palca tu wbić.
No.
Czy ty masz bruksizm?
Co to znaczy?
Że zaciskasz zęby i sobie tutaj budujesz mięśnie i potem ten?
Nie, ja żułem gumę przez 5 lat. Codziennie paczkę gum jadłem ogólnie.
Filipek jest po prostu gigaczadem, widzowie.
<laughs> No.
Teraz ja. Ciekawy kształt. O, dobra, przełamanie smaku.
O, jalapeno!
Jedliście?
Jalapeno.
Jalapeno. <laughs> Każdy inaczej.
Nie, jeszcze nie jadłem takich, ale chętnie zjem całą paczkę, dzięki.
Nie jadłam.
A co, wy nie chcecie?
Nie no, spróbujemy też.
Ja się boję, ale...
Dobra, biorę więcej.
Co?
<laughs>
Filipek 5 za jednym razem. Co się będziemy tam...
O jejku, ale to będzie dobre, nie? Ale to będzie cudowne.
Ale jalapeno ma taką specyficzną ostrość, nie?
Ale dzisiaj straker będzie.
A to też.
To co, lecimy?
Tak.
Lecimy.
Jestem ciekawa waszej opinii.
Kurde.
Czuć smak jalapeno bez ostrości.
No.
Ej, dziwne są. Smakują jak zwykłe chipsy, przyprawie jalapeno.
Ale fajnie, że nie ma tej ostrości.
Ale właśnie nie czuć takiej słoności.
Przynajmniej dla mnie.
Zazwyczaj chipsy są takie słone i w ogóle. One są takie strasznie delikatne, jak klasyczne, tylko zamiast solą to posypane przyprawą właśnie ostrą, nie?
Dobre. Są w ogóle w Polsce dostępne? Chyba nie.
Chciałem sprawdzić, skąd one są, a jedyne co zaobserwowałem, to, że mają w sobie mleko.
O.
Zastanawiam się gdzie i skąd. Jakby do nich dodać cytrynę, taką limonkę i dodatkowo słodką paprykę jeszcze, przyprawę, to smakowałyby jak te stare, klasyczne Lay'sy Strongi, a nie te, co są teraz.
Mhm.
Ale są smaczne, to prawda. I mi się to bardzo podoba, że nie ma tej ostrości, bo no chodzi o to, żeby to smakowało jak papryczka, a nie zaburzało ci całkowicie poziom twojego wyczuwania smaku, nie? Bo to jest
No
No, no.
ostre.
Właśnie tak, ale jest dużo rzeczy, które są po prostu ostre i mi się to nie podoba osobiście.
tak jak Lay'sy Strongi, nie?
Że ja wolę czuć ostrość, ale czuć też ten smak. I tu jest ten smak właśnie.
To jest bardzo dziwne, rzuciło mi się to w oczy i nie wiem, jak to spróbujemy, bo jest jedno. Tylko proszę o szczegółowy opis wrażeń i doznań.
Dobrze, wącham go, nic nie czuję na razie, mam go polizać. Jest kwaśny i tak czuć, jakby był arbuzowy. Ale nie jest taki kwaśny, jest taki kwaskowaty po prostu, nie?
Nie jest taki mega kwaśny, jest taki okej.
W sensie nie jest takim czymś turbo, i mówi, że Jezu, nie mogę wytrzymać, tylko jest taki właśnie delikatno, kwaśno, słodki, przez co jest idealny.
To jest najdłuższy opis kwaśnego przedmiotu, jaki słyszałam. Ale słuchajcie, widzowie, jeśli kiedykolwiek jedliście szoki, to jedliście coś bardziej hardkorowego niż to. To jest taki light level.
To jest dla bambiczków taki.
A ty spróbujesz dzisiaj coś jeszcze bardziej hardkorowego niż szoki.
Mhm. A to jest gorsze? Podtrzymaj, Filipku.
Została nam ostatnia rzecz dla ciebie, bardzo proszę losuj.
Dla mnie? Dobra.
Mhm.
O, wiem, co to jest!
Jadłem to chyba.
Tak? To jest wyciskana guma w formie pasty.
Dlatego mam łyżeczki.
O, dobra, wezmę sobie.
My to tak wyciskaliśmy do ryjca, no.
Do ryjca.
Ale jest to bardzo ciekawe. W ogóle pokażmy widzom w ogóle, jak to wygląda, bo to jest takie mega...
Taka tubka jak...
No pastę. Dawaj, wyciskaj.
Ale gęste!
Daj, wycisnąć ci?
Wyciśnij, ty masz siłę.
Dobra, trzymaj, uwaga.
Oj, to pachnie taką tradycyjnym
Dobra.
Okej.
zapachem gumy balonowej to pachnie.
Tak.
Dobra, uwaga. No.
Mhm.
Ona jest nawet rozpuszczalna, nie?
Mhm. Ale dobre.
No, dobra. Jest taka miła, delikatna, mało słodka.
Fajny, dobry tort, nie za słodki.
I teraz gwóźdź dzisiejszego odcinka, moi drodzy, czyli Toxic Waste, który stał się w tej serii już tradycją, że każdy musi tego spróbować, więc Shiianah bardzo chciała, żeby ją wykręciło, więc bardzo proszę.
A są dwa?
Są dwa.
No.
Jest lemon i blue raspberry.
Dawaj, lecimy na hita.
Ja chcę blue raspberry.
No to bierzemy dwa te same, żeby mieć to samo, że tak powiem, uczucie.
Ja się boję.
Odpakowujemy.
No i się tak cieszę, bo reakcje ludzi na te cukierki są super po prostu.
To jest taki...
3, 4.
Uwaga.
Okej, po prostu.
Zaczyna się! O nie, o nie, o nie. To jest tak samo jak z ostrym. Na początku mówicie, nie, to miał być ostre, a potem mówicie, o kurde.
Ja łapię skurcze szczęki, nie?
Wykręcę trochę.
Bo pomijając to, że tak szczęka mi ściska, to jest okej.
Bez kapy? Jadłam takie coś na co dzień.
Naprawdę?
No, smakuje mi to.
No. Ale zajebiste to jest dzisiaj.
Mocny towar.
Mocne gówno.
A potem jest takie przyjemne przejście do słodkiego. Lubię kwaśne rzeczy. No ale w sumie w polskiej kuchni prawie wszystko jest kwaśne i słone.
Dobre to jest.
Kapusta kiszona.
No.
Ogórki.
Kwaśnica.
Lubię kwaśnicę.
Co nie lubi dobrej kwaśnicy?
<laughs> Fajne.
Ja kiedyś nie wiedziałam, czym się różni kwaśnica od kapuśniaku, ale potem ziemniak mi właśnie zamówił, masz, spróbuj kwaśnicy takiej prawdziwej.
Mhm.
Ja spróbowałam, mówię, to jest lepsze niż kapuśniak, ale taki kapuśniak na sterydach.
No.
No, no.
I co teraz? No, chyba koniec, chyba zjedliśmy, ale mogę się was jeszcze zapytać, co z tych wszystkich rzeczy było waszym takim numer jeden, że było najlepsze?
To jest topka, nie?
<laughs>
To jest topka totalna.
Ja to i chyba to. Wiem, że to jest dziwne, że to jest moim ulubieńcem, ale jest naprawdę dobre po prostu. A ty dodałeś chipsy.
Dla mnie to.
A co było najgorsze?
Ciężko wybrać. Nie?
Lizak.
Lisek był taki po prostu okej.
Lizak.
Tam ponoć w środku chyba jest jakaś guma, tak? Jak dobrze zrozumiałam.
No.
To jakby takie rzeczy to są takie codzienne, że lizak i guma balonowa w środku, a tutaj były troszkę bardziej niecodzienne rzeczy i to było w tym fajne.
Tak, no.
Ja wam dziękuję za to, że zgodziliście się spróbować tych fajnych rzeczy.
Dziękujemy. Spoko.
Bardzo było mi miło was ugościć.
Przeszliśmy test kwaśności.
Tak. I co? I widzimy się w następnym filmiku. Was zapraszam do Shiiany i Yoshiego. Fajne rzeczy tam można znaleźć. My się widzimy następnym razem. Pa, pa!
Pa!
A.